Witam Państwa, dzień dobry. Dzisiaj Honda HR-V, zapraszam. Prezentowany HR-V to nowy SUV od Hondy o bardzo wyrazistych liniach, pięknych przetłoczeniach biegnących wzdłuż karoserii. Jest to wersja Advance z pakietem Sport. Wyróżnikiem pakietu Sport jest chromowana listwa u dołu przedniego zderzaka, listwy boczne znajdujące się na drzwiach zarówno przednich, jak i tylnych, a także te chromowane dokładki znajdujące się na zderzaku z tyłu, a także ten spoiler znajdujący się u góry pokrywy bagażnika. Pod maską pracuje układ hybrydowy o łącznej mocy zestawu 131 koni mechanicznych. Dla ciekawskich moc jednostki spalinowej o pojemności 1,5 litra to 107 koni mechanicznych. Ogumienie 18-calowe w rozmiarze 225 na 50 na takim ładnym wzorze alufelg z logo Hondy po środku. I pod tą w pełni regulowaną elektrycznie sporych rozmiarów klapą znajduje się bagażnik o pojemności 335 litrów. Nie jest to może, jeśli chodzi o litry, wartość ogromna jak na tą klasę samochodów, ale jest on foremny, ustawny, także myślę, że dwie duże walizki lub cztery walizki mniejsze się tu zmieszczą. Z lewej strony znajduje się taka oto półka, haczyk na drobiazgi. Z prawej strony również znajduje się niewielka półka. Tu pod tą podłogą bagażnika znajduje się sporych rozmiarów schowek. Jak widać, można tutaj zostawić gaśnicę czy trójkąt, jeszcze sporo innych rzeczy się tutaj zmieści. Koła zapasowego w tym samochodzie nie ma. A z ciekawych rozwiązań to w taki oto sposób Honda zasłoniła przestrzeń bagażową taką oto roletką, która jest przymocowana do obudowy tutaj plastikowej znajdującej się pod szybą z tyłu. I jeszcze jedna ciekawostka, tutaj znajduje się taki przycisk, po uruchomieniu którego klapa zamknie się samoczynnie w momencie, jak oddalę się z kluczykiem od samochodu. Ilość miejsca wewnątrz w pierwszym rzędzie, gdy fotel jest ustawiony pode mnie, przypominam, 1,88 m, dla mnie wystarczająca. Kierownica wielofunkcyjna, obszyta skórą, dobrze leżąca w dłoniach. Notabene wieniec jeszcze jest podgrzewany. Wszystko w zasięgu dłoni kierowcy. Rozmieszczenie bardzo ergonomiczne. Fotel dosyć wygodny, dobre podparcie boczne, długie siedzisko, nie wadza absolutnie prawą nogą o tunel centralny i spory zapas miejsca na wysokości głowy.
Materiały boczka drzwi niezłej jakości, tutaj mięciutko, tutaj również mięciutko, tu jest twardo, ale nie przesadnie. Miejsce na butelkę się znajduje, kieszeń jest niewielka, nie jest miękko wyściełana. Poniżej za to duża uszczelka, także drzwi zachodzą na cały próg, co ma znaczenie wtedy, gdy pogoda nie jest najlepsza. Po prostu nie ubrudzisz sobie nogawek. Klamka drzwi tylnych znajduje się w tym miejscu. I teraz to, co chyba najbardziej w tym samochodzie zaskakuje, 4 metry 34 cm długości, więc wymiary zewnętrzne nie są jakieś olbrzymie. A proszę spojrzeć, ile ten samochód ma miejsca dla pasażera siedzącego z tyłu. Przed chwilą widzieliście, gdy siedziałem z przodu, przypominam, 1,88 m. Wsiadam za siebie, miejsca na dwie pięści. Jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony przestronnością tego wozu. Jeśli chodzi o wygodę, to siedzisko wygodne, oparcie również. Miejsca na głowę dla mnie w sam raz, także osoby wyższe niż 1,88 m tu już by miały ciasno, jeśli chodzi o ilość miejsca na głowę. Natomiast do 1,88 m jak najbardziej się mieszczą. Czy można tutaj podróżować w trójkę? Myślę, że tak, ale środkowy pasażer to już tak chyba do 1,80 m. Wyższy po prostu haczy głową o podsufitkę. Także dwie osoby mają tutaj bardzo wygodnie, trzy osoby przyzwoicie. Bartek, który filmuje, był mocno odsunięty do tyłu, stąd taka ilość miejsca za fotelem pasażera, ale za fotelem kierowcy, gdy wsiadłem za siebie, to ilość miejsca po prostu ogromna. Jeżeli podróżujemy we dwójkę, to do dyspozycji z tyłu oczywiście we dwójkę mamy taki oto podłokietnik, miękki, z dwoma uchwytami na kubki. Tunel środkowy praktycznie nie istnieje, no wiadomo, samochód napęd na koła przednie. Tutaj mamy taką dodatkową półeczkę dla pasażerów siedzących z tyłu. Dwa nawiewy tutaj też się również dla nich znajdują i dwa porty USB. Boczek drzwi tylnych wykonany z materiałów nieco gorszych aniżeli przedni. Jest tutaj trochę bardziej twardo. Tu z kolei jest równie miękko jak z przodu. Tutaj taka wstawka z piano black. Uchwyt na małą butelkę, nie ma tutaj kieszeni u dołu. Tutaj już plastik i plus za to, że zarówno z przodu, jak i z tyłu. Tu jak widać również jest zamontowana do drzwi uszczelka, żeby zakrywała cały próg. Honda, a więc system Magic Seats, czyli genialny system składania tylnych siedzeń. To, co widać w tym momencie, powstaje nam tutaj bardzo duża przestrzeń. Możemy sobie złożyć oczywiście z drugiej strony również siedzisko i wtedy, dysponując taką przestrzenią, możemy swobodnie przewozić rowery, narty. Materiały deski rozdzielczej niezłej jakości, adekwatne do klasy samochodów. Tu jest miękko, tu jest nieprzesadnie twardo. Gorzej jest już tutaj na pokrywie zamykającej schowek, tu już jest twardszy plastik. Schowek jest sporych rozmiarów, może mały minus za to, że nie jest miękko wyściełany.
Tunel środkowy z taką ładną aluminiową wstawką, jak widać. Co ciekawe, bardzo mięciutki, przeważnie im niżej, tym gorzej. Tu jest przeciwieństwo tego, bardzo miękki materiał na obudowie tunelu. Mały minus za te wstawki z Piano Black, nie ma ich za dużo, ale jednak się znajdują. W najwyższej wersji Advanced Style znajduje się tutaj ładowarka indukcyjna. W tej wersji środkowej tego nie ma, ale mamy gniazdo o wtyku zapalniczkowym. Powyżej mamy dwa porty USB z lewej i z prawej strony. Tu do dyspozycji również mamy taką półeczkę. Dalej w kierunku tyłu auta dwa sporych rozmiarów uchwyty na kubki, ten selektor trybu jazdy, a także średniej wielkości zamykany schowek pomiędzy kierowcą a pasażerem, miękko obudowany i służący jako podłokietnik. Centralny ekran multimediów umieszczony na środku pojazdu o przekątnej 9 cali, dobrze reagujący na dotyk, z bardzo czytelnym menu i bardzo duże kafelki. Każdy, kto na co dzień obsługuje smartfona, bez problemu się tutaj odnajdzie. Oczywiście Android Auto, CarPlay, wszystko na pokładzie tego samochodu się znajduje. Ustawienia pojazdu, ustawienia ogólne, złącze USB, aktualizacja systemu. Takie oto mamy kafelki. Czy możemy wszystkie aplikacje wybrać od razu za pomocą takiego suwaka sobie wybrać to, co w danym momencie potrzebujemy. Klawisz szybkiego dostępu Home, żebyśmy zawsze mieli pozycję wyjściową. Mamy też klawisze szybkiego dostępu poniżej, za pomocą których również możemy wybierać poszczególne podmenu. Nawigacja z zoomem. Jest to jak najbardziej współczesny układ. Dobrze reagujący na dotyk, powtarzam, nie stwarzający nikomu żadnych problemów z obsługą. Poniżej ekranu multimediów znajduje się panel klimatyzacji, plus za to, że są fizyczne pokrętła, nie tylko regulowane dotykowo. W podstawowej wersji Elegance jest jednostrefowe, w pozostałych dwóch wersjach układ klimatyzacji automatyczny jest dwustrefowy. Jeszcze wrócę do multimediów, gdzie głośność możemy regulować za pomocą pokrętła, co również jest dużym plusem. Jakby tego było mało, na kole kierownicy też mamy przyciski szybkiego dostępu do regulacji głośności. Obraz z kamery cofania jest całkiem niezłej jakości. Do tego mamy zarówno linie stałe, jak i linie dynamiczne nakładane na obraz. I z poziomu menu możemy sobie wybrać, czy chcemy w ogóle linie, czy chcemy linie dynamiczne, czy chcemy linie statyczne. Prezentowana Honda jest wyposażona w pełni cyfrowe zegary. Z prawej strony cyferblat prędkościomierza, z lewej strony taka tarcza zegara, w której są przekazywane informacje z komputera pokładowego, więc wszystko te informacje, które przekazuje komputer pokładowy, możemy sobie wyświetlać na centralnym monitorze pomiędzy kierowcą a pasażerem lub, jak kto lubi, na lewej tarczy znajdującej się w tych cyfrowych zegarach przed kierowcą. Jak to ma miejsce często w samochodach hybrydowych, kierowca lubi być informowany o przepływie energii, na jakiej energii aktualnie się porusza. Ja też w takim trybie sobie podróżuję, że na tej lewej tarczy tych wirtualnych zegarów mam aktualnie wyświetlony przepływ energii, co doskonale widać. Jeżeli jedziemy w trybie w pełni elektrycznym, to informuje nas o tym jeszcze ta mała kontrolka EV z lewej strony u dołu.
Aktualnie podróżując mamy dźwignię ustawioną w trybie D, czyli normalny drive, normalna jazda, ale tutaj mamy tryb B, a więc załączyłem w tym momencie ten tryb B. Proszę spojrzeć, na wyświetlaczu pojawia się literka B i za kierownicą znajdują się manetki. Nie są to manetki do zmiany wirtualnych przełożeń, ale manetki do regulacji intensywności rekuperacji. W tym momencie miałem ustawioną maksymalną rekuperację, co widać za pomocą tych strzałek, takich sierżantów przemieszczających się z góry na dół. Jak rekuperacja jest w trybie maksymalnej pracy, to po zdjęciu nogi z pedału gazu samochód dość intensywnie zwalnia, choć powiem, że samochody czysto elektryczne robią to jeszcze mocniej, ale jest już to mocne zwalnianie, nie potrzeba praktycznie używać w ogóle pedału hamulca dla wprawnych kierowców. No i prawą manetką możemy sobie w tym momencie ten tryb zmniejszać. Jak ktoś lubi jeździć z niewielką rekuperacją, no to przy jednej strzałce bardzo spokojnie samochód rekuperuje, czyli spokojnie zyskuje energię, spokojnie zwalnia, może to było najlepsze określenie. Natomiast ja jak jeżdżę samochodami elektrycznymi, to zawsze jeżdżę w trybie maksymalnej rekuperacji, tak jak to ma miejsce w tym momencie. I wtedy natychmiast po zdjęciu nogi z pedału gazu samochód intensywnie zwalnia. W tunelu pomiędzy kierowcą a pasażerem znajduje się taki oto suwak do wyboru trybu jazdy. Aktualnie podróżujemy w trybie Econ. Samochód nastawiony głównie na ekonomię, duże oszczędzanie, przy czym nieco ospale reaguje na pedał gazu. Znacznie lepszy tryb normalny, w którym większość czasu spędzamy za kierownicą. Całkiem poprawne zachowanie samochodu, jeśli chodzi o reakcję na pedał gazu. Jest on znacznie żwawszy. Jakby tego było mało, ktoś czy kierowca o sportowym zacięciu może wybrać tryb sport, wtedy podświetlanie na czerwono i samochód jakby znacznie lepiej reaguje na pedał gazu, przyspiesza żwawo, ale czy w takim trybie musimy się poruszać? Myślę, że na co dzień jak najbardziej wskazany tryb normalny. Nastawy zawieszenia moim zdaniem sztywne zawieszenie jest wyraźnie sprężyste, może nie boli od jazdy po kocich łbach kręgosłup, czy 4 litery też nie cierpią, natomiast wyraźnie sprężyste nastawy. Przechyły karoserii, jak widać, są, nie są one przesadnie wielkie, ale na szybko pokonywanych zakrętach czy przy wykonywaniu gwałtownych manewrów karoseria wyraźnie pochyla się czy to w lewą, czy w prawą stronę. I jak to zwykle w naszych recenzjach bywa, wjeżdżamy na drogę S11, żeby zrobić pokaz dynamiki. W tej chwili w trybie normal. Jeszcze małą chwilkę jesteśmy na odcinku dojazdowym. Już wjeżdżam na S11. Pedał w podłogę. I po małej chwili samochód osiągnął 120. Całkiem przyzwoicie nabrał prędkości. Pomimo skrzyni ECVT wyraźnie było słychać, że samochód ma tak zwane wirtualne stopnie, które po pewnym momencie obniżały wartość jego obrotów. Można to było zauważyć, ale to są tylko i wyłącznie stopnie wirtualne. Tak oto prezentuje się poziom hałasu przy 120. Ja już milknę.
Średnio około 65 dB. Taka średnia wartość, jak przystało na SUV-a. Wiadomo, samochód wyższy od osobówki, to automatycznie przekłada się na inne opory powietrza, inny szum powietrza. Powiem, że jednostka napędowa jest słyszalna w momencie, gdy gwałtownie przyspieszasz, co można było usłyszeć przy rozpędzaniu na odcinku wjazdowym na S11. Tym razem znów wjeżdżamy na drogę S11, ale zrobimy pokaz dynamiki w trybie Sport. Przesunąłem suwak do góry. Tryb Sport, czerwone podświetlanie. Jeszcze małą chwilkę, odcinek dojazdowy. I już w tym momencie pokaz dynamiki w trybie Sport. Samochód zrobił to żwawiej, wyraźnie żwawiej, aniżeli w trybie Normal. Całkiem nieźle jak na 131 koni. Czy ta Honda ma spory apetyt? Już to sprawdzam. W momencie jak rano otrzymałem samochód do recenzji, wyzerowałem liczniki. Od tego momentu pokonałem 196 km, średnie spalanie 5,8 litra. Powiem tak, zdecydowana większość trasy to jazda w ruchu pozamiejskim z prędkościami pozamiejskimi. Udział miasta to mogło być z 20-30 km. Tak samo droga S11 to również mogło być kilkanaście kilometrów z prędkościami rzędu 120 na godzinę. Zdecydowana większość to była jazda drogą pozamiejską, poza terenem zabudowanym i średnie spalanie 5,7 litra. To jest bardzo dobra wartość. Honda podaje katalogowo 5,4 według cyklu WLTP, więc przekłamanie o 0,3 litra to jest praktycznie żadne przekłamanie. Honda jest do bólu szczera, jeśli chodzi o podawanie apetytu na paliwo swoich samochodów i myślę, że wprawny kierowca, który na co dzień by jeździł tym samochodem, spokojnie mógłby osiągnąć to, co podaje katalog, a więc wspomniane wcześniej 5,4 litra, gdyż realizacja recenzji wiąże się zawsze z tym, że samochód jest nieco bardziej intensywnie eksploatowany, stąd pewnie to 5,7. Także jeśli chodzi o wielkość samochodu, jego masę i gabaryty, to 5,7 litra jest wartością znakomitą, znacznie lepszą aniżeli tylko i wyłącznie zadowalającą. Mówiąc o zużyciu paliwa, należy mieć jeszcze na uwadze, że samochód jest eksploatowany od kilku dni, a jego całkowity przebieg to 547 km i każdy, kto choć raz w życiu jeździł samochodem od nowości, doskonale wie o tym, że po przejechaniu kilku tysięcy kilometrów jego zużycie paliwa jeszcze spada. Zatem ile kosztuje Honda HR-V? Podstawowa wersja Elegance, bardzo szczodrze wyposażona, to wydatek rzędu 127 900 zł. Prezentowana wersja Advance, a więc ta, którą aktualnie się poruszamy, to wydatek rzędu 141 400 zł. Różni się m.in. tym, że to, co mówiłem wcześniej, ma dwustrefową klimatyzację automatyczną. Advance Style to wydatek rzędu 154 900 zł.
Aktualnie przed nami bardzo wyboisty odcinek drogi, Studzienki, Kocie Łby. Sprawdzamy głośność pracy zawieszenia. Jest cichutko, żadne dźwięki do moich uszu się nie przedostają. To samo się tyczy wykonania wnętrza. Żadne trzaski z okolic deski rozdzielczej czy z boczków drzwi, nic absolutnie. Czyli montaż, jak to w Hondzie, zawsze na najwyższym poziomie. W taki sposób prezentuje się wnętrze HR-V wieczorową porą. Ładne nasycenie, ładne podświetlenie białe, neutralne, z wyróżniającym się przyciskiem do uruchomienia pojazdu z napisem Power i czerwonym podświetlaniem. W niejednym modelu Hondy już tak było. Z zewnątrz fajnie prezentuje się ten pas LEDowy biegnący w poprzek tylnej klapy, z małą przerwą tylko na logo Honda. Złośliwcy kiedyś mówili, że Honda jeździ lepiej niż wygląda. W przypadku tego ładnego SUV-a coupé absolutnie nie jest to prawdą. Samochód ładnie jeździ i równie ładnie się prezentuje, tak samo za dnia, jak i po zmroku. I w pełni LEDowe oświetlenie z przodu, dobrze oświetlające jezdnię. Tak oto prezentuje się obraz z kamery cofania wieczorem. I dodam jeszcze, że samochód ma także czujnik ruchu poprzecznego. Samochód dobrze oświetla jezdnię, a także pobocze z prawej i z lewej strony. Aktualnie jadę na światłach długich. Widzę wszystko przede mną, widzę to, co jest na prawym poboczu, to, co jest na lewym poboczu. Gdy zmienię na krótkie, zasięg świateł również całkiem niezły. Tak samo dobrze oświetlone prawe, jak i lewe pobocze. Może minimalna zwłoka, gdy w trybie auto samochód dostrzeże samochód jadący z przeciwka. Więc wtedy z minimalnym opóźnieniem przełączają się światła z drogowych na mijania, aczkolwiek i tak sądzę, że jest to nieco lepiej aniżeli u konkurencji. Parę słów podsumowania. Jakie są największe zalety tego samochodu? Dla mnie jego niesamowita przestronność, patrząc na jego wymiary zewnętrzne, genialny system Magic Seats, umiarkowany apetyt na paliwo, wręcz bym powiedział, że samochodem bardzo oszczędnym, niezła jakość wykonania, niezłe materiały, znakomite wyposażenie. To niewątpliwie zalety tego samochodu, ale żeby nie mówić, że ten samochód ma tylko i wyłącznie same zalety, to warto wspomnieć o tym, czy ma jakieś wady. No niewątpliwie, patrząc na litraż bagażnika, jest on mniejszy aniżeli u konkurencji, choć jest to rekompensowane przez genialny system Magic Seats, o którym wspominałem wcześniej, no ale jest to poniekąd wada. No, patrząc na dane katalogowe, jest on mniejszy. I może moim subiektywnym stwierdzeniem jeszcze drugą wadą tego samochodu jest to, że jest on nieco głośniejszy aniżeli inne. Szczególnie w momencie, gdy wykorzystujesz jego właściwości jezdne i wciśniesz prawą stopę w podłogę. Przy kickdownie wyraźnie słychać jednostkę napędową i ten dźwięk jest wyraźnie głośny Nieco dokuczliwy dla moich uszu. Jest to takie moje subiektywne stwierdzenie, ale jeżdżąc różnymi samochodami mogę powiedzieć, że na tle konkurencji w tym momencie, jak samochód gwałtownie przyspiesza, jest głośny, ale to takie minimalne wady, które udało mi się znaleźć. Poza tym żadnych innych wad absolutnie nie widzę. Zalety tego samochodu biją te dwie drobne wady na głowę. I pragnę bardzo serdecznie podziękować firmie Honda Reko Opatówek nieopodal Kalisza za udostępnienie mi tego pięknego SUV-a coupé do wykonania recenzji. Także ja Państwu ten szczodrze wyposażony, wykonany z dobrych materiałów samochód szczerze polecam. Dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.